Is an integral part of his frieze of life. There are over fifty versions of the Scream, paintings and prints, other than the painting that is on display in the National Gallery in Oslo. The Scream represents and deals with fear and loneliness of man in a natural setting. In Munch's diary there is an entry which describes the event on which the painting is based. It reads, I was walking with friends when the sun began to set and suddenly the sky turned blood red. I paused, feeling exhausted, and leaned on a fence. There was blood and tongues of fire above the blue, dark fjord and the city. My friends walked on, and there I stood, trembling with fear, and I sensed
Urodził się na Bukowinie, podróżował po całym świecie, ale to w Strzyżowie szukał inspiracji do swoich dzieł. Rektor Akademii Sztuk Pięknych w miasteczku bywał wielokrotnie. Tu spod pędzla wyszły jego najbardziej ekspresyjne pejzaże. Mielizna na Wisłoku, maki, pocałunek na trawie czy upiór na wierzbie.
Przez cztery lata spędzał tutaj okres letni, przyjeżdżał do siostry. Siostra wyszła za mąż za naczelnika stacji kolejowej w Strzyżowie. Dlatego też jak Wojciech Weiss bywał w Strzyżowie, mieszkał na dworcu kolejowym.
Wojciech Weiss był artystą wszechstronnym. Stworzył setki obrazów, od martwych natur przez pejzaże na portretach i zmysłowych aktach skończywszy.
Wszyscy badacze twórczości Wojciecha Weissa podkreślają, że ten okres strzyżowski w jego twórczości jest najciekawszy, najważniejszy, że tutaj powstało wiele jego znakomitych dzieł.
Dziś są praktycznie nieosiągalne na rynku antykwarycznym. Na ekspozycji są prace pochodzące z rodzinnej kolekcji. Młodopolskie rysunki, autoportret artysty, wielkoformatowe fotografie, wyposażenie letniego atelier, a nawet płaszcz, który w Wenecji nosiła jego żona Aneri. Wystawę w Galerii Miejskiej w Strzyżowie można oglądać do jedenastego października.